W dzisiejszym świecie nasze ciało jest narażone na ciągłe wyzwania. Czynniki jak starzenie się, stres oksydacyjny i zanieczyszczenie znacząco wpływają na zdrowie komórkowe. Te zagrożenia nie tylko osłabiają naszą naturalną zdolność regeneracji, ale zakłócają funkcje życiowe organizmu, prowadząc do zmęczenia, przedwczesnego starzenia się, chorób przewlekłych i śmierci. Po latach badań Glutamore wkracza na rynek jako przełomowa formuła łącząca innowacje naukowe z najnowocześniejszą technologią absorpcji. Glutation, składnik Glutamore, uznawany jest za podstawowy antyoksydant i ma kluczową rolę w ponad 400 funkcjach biologicznych. Obecny w każdej komórce, uczestniczy w detoksykacji, wzmocnieniu odporności, ochronie DNA, regulacji stresu oksydacyjnego i ochronie przed przewlekłymi chorobami. Ponad 180 tysięcy badań potwierdza jego kliniczne znaczenie, podkreślając jego skuteczność w takich dziedzinach jak wsparcie wątroby, zdrowie sercowo-naczyniowe, funkcja immunologiczna, transport witamin, detoksykacja i zapobieganie uszkodzeniom komórek. Jednak wiemy, że poziomy glutationu zmniejszają się z powodu czynników, jak starzenie, stres metaboliczny, niezdrowy styl życia i stosowanie leków, co czyni organizm podatnym na procesy degeneracyjne i zwiększa ryzyko chorób przewlekłych. Glutamore to 100% naturalne rozwiązanie, które pomaga pokonać niskie poziomy tego potężnego antyoksydantu. Dzięki technologii absorpcji podjęzykowej Glutamore jest unikalne i oferuje najbardziej efektywną oraz biodostępną formułę glutationu na rynku. Badania wykazały, że administracja podjęzykowa oferuje do 6 razy większą biodostępność niż doustne suplementy, zapewniając, że ciało otrzymuje maksymalne korzyści. Badanie z 2015 roku porównało biodostępność i wpływ na markery stresu oksydacyjnego glutationu wchłanianego podjęzykowo z doustnym oraz N-acetylocysteiną jako prekursorem. Oto wyniki. Zaobserwowano wzrost poziomów glutationu w krwi w grupie używającej glutationu wchłanianego podjęzykowo. Po 3 tygodniach wzrost witaminy E zaobserwowano tylko tam. Naukowcy doszli do wniosku. Nasze wyniki wykazują wyższość nowej podjęzykowej formy glutationu nad doustną oraz nad N-acetylocysteiną jako prekursorem pod względem suplementacji glutationem. Inne badanie z 2018 roku podkreśliło spadek cholesterolu całkowitego u pacjentów z ryzykiem sercowo-naczyniowym, którzy stosowali glutation wchłaniany podjęzykowo. Oprócz glutationu, Glutamore zawiera witaminę C, argininę, elewatynę i taurynę, składniki o znaczących korzyściach zdrowotnych i zdolności do wzmacniania efektów antyoksydacyjnych i regeneracyjnych. Witamina C wspiera regenerację glutationu i jest szeroko badana pod kątem swoich właściwości antyoksydacyjnych.
Zgodnie z badaniami opublikowanymi w American Journal of Clinical Nutrition, witamina C nie tylko zwalcza uszkodzenia oksydacyjne, ale także przyczynia się do zdrowia skóry i wsparcia układu odpornościowego. Arginina, znana z zdolności do stymulowania produkcji tlenku azotu, odgrywa fundamentalną rolę w zdrowiu układu sercowo-naczyniowego. Badania wykazały, że ten związek poprawia rozszerzenie naczyń krwionośnych, wspomagając bardziej efektywną cyrkulację, lepsze dotlenienie tkanek i zwiększenie zdolności do fizycznej regeneracji. Elebatyna, znana ze zdolności wspierania syntezy białek i regeneracji mięśni, przyczynia się do równowagi układu nerwowego. Badania opublikowane w Journal of Sports Science and Medicine pokazują, że suplementacja może zmniejszać zużycie mięśni, poprawiać wytrzymałość fizyczną i pomagać zapobiegać chronicznemu zmęczeniu. I w końcu tauryna. L-arginina, znana z ochrony komórek, odgrywa główną rolę w regulacji równowagi elektrolitów, stabilności błon i obronie przed stresem oksydacyjnym. Badania podkreślają korzyści zdrowia sercowo-naczyniowego, poprawę funkcji poznawczych i redukcję stresu metabolicznego. Glutamore jest narzędziem skutecznym, odpowiednim dla osób w każdym wieku i stylu życia. Dla sportowców, którzy optymalizują swoją wydajność i regenerację. Dla osób potrzebujących wsparcia antyoksydacyjnego, zaprojektowanego według najwyższych standardów jakości, z międzynarodowymi certyfikatami, w tym FDA. Produkty wegańskie, bezglutenowe i inne certyfikaty gwarantują przestrzeganie najwyższych standardów jakości. W świecie, gdzie zdrowie komórkowe jest kluczowe dla leczenia wielu schorzeń, Glutamore to najlepsza alternatywa do optymalizacji energii, walki z przedwczesnym starzeniem się i cieszenia się pełnym życiem. Porozmawiaj z osobą, która podzieliła się z tobą tym filmem, aby dowiedzieć się więcej o nabyciu Glutamore i zacznij transformować swoje samopoczucie.